Dzisiaj Międzynarodowy Dzień Przewodnika Turystycznego. Proszę powiedzieć, e, ile pan już e, pracuje w tym zawodzie e, i czy się panu dobrze pracuje jako przewodnik?
Ja stosunkowo jestem starym człowiekiem, ale jako przewodnik jestem młodym przewodnikiem. Pracuję tutaj od listopada ubiegłego roku i pracuje mi się tu doskonale. Wspaniały zespół, wspaniali ludzie i bardzo miło opowiada się o historii tego zakładu. W związku z tym, że byłem absolwentem szkoły yy, przynależnej do tego zakładu i pracę w kopalni podjąłem na tym zakładzie, więc bardzo chętnie i miło wspominam o historii swojej, jak również o historii tego zakładu.
A co się panu najbardziej podoba e, w pracy jako przewodnik właśnie turystyczny? Co, co pana tutaj kręci, że tak powiem, jak to mówi młodzież?
Przede wszystkim kontakt z ludźmi. Przyjeżdżają ludzie z całego kraju, również z zagranicy i kontakt z tymi ludźmi pozwala, pozwala mi na to, żebym czuł się jeszcze komuś potrzebny. Nie jestem już jako osoba starsza odrzucony na margines, że mogę z ludźmi się kontaktować, mogę z nimi rozmawiać, mogę im opowiadać historię tego zakładu. Cieszy mnie to bardzo i uważam, że jestem z tego powodu usatysfakcjonowany.
A proszę powiedzieć mi, bo wiem, że tutaj różne grupy przychodzą e, e, zwiedzać starą kopalnię. Jakie grupy do pana najbardziej trafiają i do kogo panu się najłatwiej mówi o starej kopalni?
Przyjeżdżają tu różne grupy. Rozmawia mi się z każdą grupą właściwie podobnie, ale natomiast najtrudniej rozmawia mi się z ludźmi, którzy przyjeżdżają ze Śląska, bo oni mają dużą wiedzę na temat górnictwa, z tego względu, że górnictwo na Górnym Śląsku jest rozwinięte i do dzisiaj jeszcze funkcjonuje, więc ich wiedza jest ogromna. Dlatego z lekką tremą, z takim troszkę pewnymi obawami z nimi się rozmawia, ale generalnie radzimy sobie, myślę, doskonale i po chwili, po jakimś czasie krótkim ta trema po prostu ustępuje.
A jeśli chodzi o dzieci i młodzież, czy oni też chętnie słuchają z historii, którą pan ma im do powiedzenia?
No tak, dzieci są przesympatyczne, są ciekawe, są, są wesołe, są, zadają mnóstwo różnych pytań, pytań na każdy temat. Bardzo miło się z dziećmi współpracuje, miło się z nimi rozmawia i miło się z tymi dziećmi spędza tutaj w Starej Kopalni czas.